Cześć, tu Ania, witaj na moim kanale. Dzisiaj opowiem o drogeryjnych zamiennikach luksusowych perfum. <laughs> Jeżeli interesuje Cię ten temat, zapraszam do oglądania. Zaczynamy od tych perfum z DM-u. Jest w takim żółtym opakowaniu. Nazywa się La Rive for Women. Tak wygląda. No, karton dużo większy aniżeli same perfumy. No, ale muszę powiedzieć, że pachnie przepięknie. Jest odpowiednikiem, moim zdaniem, <laughs> jest odpowiednikiem perfum Lancôme Trésor in Love. Niektórzy mówią, że jest odpowiednikiem Lacoste, tego też biało-żółtego. I tutaj zamiast żółwika jest krokodyl. Ale mój nos mi podpowiada, że bardziej jak Lancôme Trésor in Love. To jest bardziej odpowiednik tych perfum. Jeżeli chodzi o trwałość, jest słaba, tak pół godziny do godziny się trzyma i później już nie czujesz. <laughs> Później mąż musi nosa w szyję wsadzić, żeby cokolwiek poczuć. Także trwałość jest słaba. Kosztuje 7 euro w DM-ie. Natomiast w Lidlu <laughs> pokazały się te perfumy. Parę lat temu, ja bardzo intensywnie ich szukałam, bo właśnie pachniały parę lat temu, tak jak ten dzisiaj z DM-u. To parę lat temu te perfumy pachniały właśnie jak Lancôme Trésor in Love. Ale dzisiaj, mimo że to samo opakowanie, <laughs> pachną inaczej. Pachną mianowicie jak Tradycyjny.
Lancôme La Vie est Belle.
Bardzo piękny zapach. Bardzo mi się podoba. Wciągnął mnie. Używam codziennie.
Lancôme La Vie est Belle.
Jeżeli ktoś chce, <laughs> ma ochotę wypróbować, to polecam bardzo serdecznie ten z Lidla. Kosztuje 4,5 euro za 90 ml, także jest jeszcze tańszy. Jeżeli chodzi o trwałość, to no nawet cały dzień potrafi się utrzymać. Nawet cały dzień. Także akurat ten odpowiednik tego tradycyjnego, oryginalnego jest bardzo trwały.
Lancôme La Vie est Belle.
Natomiast ten <laughs> tutaj jest mniej trwały. Utrzyma się tak no ze 3 godziny. I tak dłużej, aniżeli ten z DM-u. <laughs> Także ten się utrzyma 3 godziny i jest na mój nos odpowiednikiem Lancôme Trésor Midnight Rose. Także jak ktoś lubi te klimaty, to niech spróbuje najpierw tych perfum. Również 4,5 euro za 90 ml w Lidlu.
3 godziny fajnie się utrzymują, fajnie, są naprawdę piękne. <laughs> I jeszcze z DM-u kupiłam dezodorant, który naśladuje moim zdaniem zapach Chloe Chloe. To nie jest jeden do jednego, ale bardzo, bardzo podobny zapach, także no, pachnie jak Chloe Chloe. <laughs> Za 95 centów. Za 150 ml dezodorant. Także jak lubisz te klimaty, to bardzo serdecznie polecam. Na tym kończę dzisiejszy odcinek. Jeżeli się podobał, zostaw lajka, subskrybuj, aby nie ominąć kolejnego. Zostaw po sobie ślad w komentarzach, będzie mi miło. Bądźcie łaskawi, będzie mi tym bardziej miło i widzimy się następnym razem. Pa!